Dzień dobry, kochani. Wiecie co? <clears throat> Na dworze zaczynają pracownicy od zieleni. Przynajmniej u nas już zaczynają sprzątać no te, wiecie, te takie pasy zieleni i te miejsca, gdzie są jakieś krzewy posadzone. Zaczynają sprzątać po zimie, przycinać te krzewy, więc no chyba to jest taki pierwszy znak, że będzie wiosna. Może oni mają jakieś lepsze zasięgi, większe i wiedzą, że już będzie ciepło, chociaż straszą, że nie będzie. Ale no tak sobie myślę, że skoro już przycinają krzewy, no to chyba już będzie dobrze, nie? Ale jeśli chodzi o pogodę, to nie jest fajna pogoda. Wczoraj świeciło słoneczko, wiecie, jeszcze właśnie zagrabiałam te liście, te takie jeszcze z zimy i tą trawę tak odświeżałam i było tak ładnie, na słoneczku oczywiście, bo w cieniu to tak nie do końca. No ale dzisiaj to już nawet ani jeden promyk nie świeci. Ani jeden. Storczyk kwitnie, chociaż nie wiem która, ale to na pewno Lejla albo Ewa. Odłamały mi jeden pęd i jestem smutna, ale wiecie, no to jest trochę nieuniknione. I tak mam go, tego storczyka, tak trochę skrytego, no ale jakaś łapką sięgnęła i po prostu złamała. Jest mi przykro, bo tutaj jeszcze, zobaczcie, 3, 5, 6 pąków. Szok. I taki piękny pęd, no ale jeszcze są, jeszcze dużo, dużo będzie kwiatków na tym storczyku, no ale zawsze to jeden pęd mniej. No i przykro mi strasznie z tego powodu. Smutno mi się zrobiło, no ale nie mam na to rady. Ten, kto ma koty, to z kwiatami trochę <laughs> ciężko, nie? A kwiatek się pojawił, zanim była Ewa i Lejla, więc jeszcze... No ale jak już tutaj nie dam rady na parapecie go mieć, to go postawię tam na komodę. Chociaż tutaj ma o wiele więcej słońca, a storczyk, no niestety, ale tak jest, że potrzebuje tego słońca, tego światła, więc tutaj jest dla niego takie najlepsze miejsce. Ale z drugiej strony no nie chciałabym, żeby mi go zniszczyły, więc to jest taki pierwszy sygnał, chociaż i tak długo, przecież tyle miesięcy, co on wytrzymał w całości. Ale zobaczymy, no teraz go troszeczkę odsunęłam, więc... Ale piękny jest ten storczyk, to jest ten prezent od koleżanki na naszą rocznicę ślubu. Jeden z prezentów, <laughs> bo ich było kilka.
No, zjedliśmy śniadanko, Artur się nie czuje jeszcze taki za bardzo, no dobrze się nie czuje za bardzo. A przyszła rano paczka, kurier przyjechał i przywiózł ten drapak, o którym Wam mówiłam, że kupiłam, że Wam pokażę. To później ewentualnie Wam pokażę, ale na pewno jeszcze dzisiaj nie będziemy go skręcać z Arturem. Tak mi się wydaje, że nie będziemy, no bo Artur się nie czuje jeszcze dobrze, a to się nie pali. Więc po prostu skręcimy go, jak się Artur lepiej poczuje, bo ja bym wolała jednak, żeby on leżał w łóżku, niż żeby w tym łóżku nie leżał. No, bo ja uważam, że jak jest ktoś chory, to powinien się wyleżeć, nie? Jeśli ma taką możliwość, no bo akurat nie zawsze ma taką możliwość, ale teraz jeśli ma, to powinien się wyleżeć. Ja tak ubrałam taką bluzę, bo chciałam iść na balkonie posprzątać, bo tam trzeba i zmieść, zamieść i zmyć, ale taki wiatr wieje i takie paskudnie, że chyba jednak zmienię zdanie i nie pójdę. Tak mi się wydaje. <coughs> Ja Wam powiem, że też jakoś tak się niekoniecznie za ciekawie czuję. I kto wie, czy mnie coś nie łapie, bo jakoś tak słabo się czuję i nie mam energii i jakoś tak boli mnie w plecach. Taka jakaś jestem, wiecie, przełamana. Nie wiem, tak się boję, że się właśnie od Artura zarażę, albo już się zaraziłam. Ale biorę witaminy, biorę rutinoskorbin, piję cytrynę z miodem i z imbirem. Mam nadzieję, że mnie nie trzaśnie, ale wiecie jak to jest. Teraz jest taka właśnie najgorsza pogoda. I właśnie tak jest, że człowiek najbardziej choruje w taką właśnie pogodę. No ale mam nadzieję, że nie, że się jakoś obronię przed tym. No, bo powiem Wam, że kiepsko by było, kiepsko. Tym bardziej, że wiecie, no jak jeszcze jedno jest chore, no to pół biedy, bo to jedno może robić, sprzątać i gotować i wszystko. A jak już dwoje leży, no to słabo, to wtedy trzeba nie do końca leżeć, tylko każdy musi coś zrobić, chociaż resztkami sił. Ale jednak to, co trzeba zrobić, to trzeba zrobić, nie? No, ja dzisiaj nam zrobiłam śniadanko. Rosół jeszcze jest od wczoraj, już czwarty dzień będziemy jeść rosół. Nigdy nie sądziłam, że rosół może mi się przejeść, ale chyba do tego dojdzie. <laughs> Jeszcze raz mi Artur powie, że chce rosół, ja nie wiem. No, także dzisiaj na obiad też jemy rosół. Idę posprzątać teraz na dole, bo u góry mam ogarnięte, mam posprzątane, ale wiecie, zawsze muszę odkurzyć jednak ten żwirek się trochę roznosi i tak, no, odkurzyć to muszę i zmyć w kuchni. I to w sumie wszystko, nie mam nic takiego wielkiego. Wczoraj wieczorem wstawiłam zmywarkę, więc jeszcze tylko wyjmę ze zmywarki. No i tyle. Potem Nie wiem, dzisiaj po prostu mam jakiegoś takiego lenia, nie wiem, jakaś taka jestem, może też się po prostu walnę na kanapę, jak wszystko ogarnę, posprzątam. Też nie muszę robić obiadu, więc po prostu może taka najlepsza decyzja będzie, że sobie jakiś film włączymy, przy herbatce posiedzimy, wiecie, bo to też nie ma, jeśli nie musimy dzisiaj nigdzie jechać. Chociaż z drugiej strony ja jestem taka wściekła, bo słuchajcie, ja ten imbir kupiłam wczoraj. No i wszystko kupiłam, tylko zapomniałam, że cytryna się kończy i została tylko jedna, w sumie pół cytryny. Więc może się okazać, że jeszcze będę musiała sobie na nóżkach pójść po cytrynę. Nie chcę Artura już ciągać. To jest kawałek naprawdę, to ja bym skoczyła po prostu po cytrynę. Co tam jeszcze w ogóle? Ocet muszę kupić, ale to tam już na spokojnie. Najbardziej tą cytrynę. Miód się kończy, ale jeszcze jest trochę. Nie mogę dostać w Biedronce tego dużego właśnie słoika. Tego takiego mega wielkiego, który teraz kupiłam, bo on naprawdę był za fajną cenę, tam 30 chyba złotych, 30 parę złotych, a go jest naprawdę dużo i to była naprawdę fajna cena. Ale nie ma go, już szukam go, szukam, od dawna jest tylko litrowy najwięcej. No to nie wiem, no. Dobra, idę sprzątać po prostu, tak będzie najlepiej. No i leżymy sobie na kanapie. Ja dostałam popcorn, już prawie całą miskę zjadłam. Bo sobie oglądamy filmy, odpoczywamy. Nie ma co, wiecie, wariować, fisiować. Jak jest taki czas, że człowiek czuje się słabo, to powinien sobie po prostu odpuścić i odpocząć, tym bardziej, że my musimy zbierać siły na wyjazd po kotka, więc nie możemy się doprawić, więc nie poszłam na balkon i nie sprzątam balkonu dzisiaj. Poczekam, aż będzie piękniejsza pogoda, będzie cieplej. Nie ma co ryzykować. Także odpoczywamy. Dzisiejszy dzień przeznaczamy na relaks. No, tu widzicie chusteczkę za mną. <laughs> Ale nie jest źle, tylko tak, wiecie, w ramach no nie wychodzenia na dwór i w ogóle. I tego, że tak niezbyt się czuję. No to lepiej postanowiłam, że sobie będę dzisiaj w domu pod kocykiem, pod kołdrą. Z popcornem. Fajnie jest. Patrzcie, jakie piękne żonkile. Jak pięknie rozkwitają, a tam w tle rudy i czarny jedzą chrupki.
Idzie się, kochani, idzie się do Lidla. Tak, tak, idzie się do Lidla. Myszka mówi, Artur, musisz czapkę nałożyć. No to ubrałem czapkę. Także widzicie. A tu trąbią jeden na drugiego, jeden przez drugiego. Akcja. A ja w czapce. Mysza mówi, żebyś mi bez czapki nie wychodził. A idę do Lidla, bo no dogodzić. Idę krótko. Myszka, że tam jest, no jakby to powiedzieć, no po prostu myszka się zaraziła ode mnie. No i idę dokupić tam parę gadżetów. Ale na szczęście nie jest to jakaś tam, wiecie, katar. Takie no sprawy związane z, że tak powiem, przesileniem. No to jest taki epizod co roku na wiosnę, jak człowiek jest ukopcony, i wiecie jak to jest. A tu zimno, kurtka się zdejmie i wszyscy załatwieni. A tutaj mega produkty. Brać, wybierać, tylko kupować. I tutaj dla myszy szukam, ale tego co szukam dla myszy nie ma. I taka akcja była. Tam facet maska na twarzy, zabezpieczony jakby na Marsa leciał, a chleb gołymi łapami. Musiałem mu zwrócić uwagę oczywiście. No i cały chleb wybrał, cały chleb wykupił. No w sensie bułek tych małych, nie? Wykupił cały chleb. Dzień dobry, dzień dobry. Otwieram sklepik. Właśnie przyszedłem do domu.
Dzień dobry.
Właśnie tak, dzień dobry. Właśnie otwieram sklepik. I co w sklepiku dzisiaj, kochani? Myszka tam troszeczkę z głębi, że tak się wyrażę, będzie się odzywać.
To porywa.
Ja z racji tego, że zjawiłem się właśnie, spocony jestem jak kot. Ciepło, różnica temperatur, nie? Jeszcze mysza, tak jak wam wcześniej mówiłem, że ciepła kurtka taka mega i jak bałwan jakiś opatulony. No ale no tak wychodzi. Pozwoliłem sobie tak wziąć, kochani. Już prezentuję.
A co Chorej myszy?
Dla cholery myszki zaraz będzie. Na sam pierw to będzie... To jest taka focaccia, tak? Ja tego w życiu nie jadłem. Mysza, nie wiem, czy to jadła, tą focaccię.
Chyba nie.
Wziąłem tak, jedną taką focaccię na spróbowanie. No tak, z myszką sobie razem ciachniemy. Bo ja tego nigdy nie jadłem, a nie chcę, wiecie, no kupować ileś tam produktów i co, później to będzie leżeć, mam to wywalić, nie? To wziąłem na spróbowanie. Ta focaccia, jeśli was interesuje, to jest tak pieczywo z sosem pomidorowym, papryką czerwoną, serem, papryczką chili, łagodnie pikantne. Odpowiednie dla wegetarian. Dla wegetarian. Tak jak jesteście wegetarianami, to możecie kąsać. Jeśli was to interesuje, nie? Takie klimaty. Chlebek. Chlebek obowiązkowo. No. Oraz pani przyszła specjalnie, no, nie chcę mówić, że to specjalnie, ale no, akurat pan zobaczył, że tam jedna pani zeszła ze zmiany, to uruchomił drugą kasę, ja tam od razu się, z racji tego, że na końcu byłem, a kolejka długa była, to od razu skoknąłem tam szybko do tej kasy, którą otworzyli, nie? Tam się ustawiłem. Ja często zdarza się, że wysypuję tak normalnie z koszyka, jak mam ładnie popakowane, to wysypuję normalnie z koszyka i jest gitara, nie? Także szybko mi wychodzi takie wykładanie. Wychodzi, raz, dwa, trzy, mam wyłożone wszystko. Oto cebulka. Bardzo wdzięczne warzywo, nie? Cebulka. Jakby upał, bo jakby na Saharze jakiś był.
Mysza czeka.
Tak, myszka czeka. Bardzo wdzięczne warzywo. I leczy, i dodaje się do wielu, i do zup, i do... Zresztą sami wiecie. No i tu wziąłem sobie, tu już można pokazać osobiście. To coś tu spadło. A to jest taka, to jest taką serkiem i tam i truskawkami, taka coś tam drożdżówka to jest, czy co to tam, takie pieczywo francuskie.
Tak, i tu mamy dalej. Mleko. Mleko dla nich, dla czarnego i dla rudego.
Dla mnie.
Nie! Myszko, jak możesz, wiesz co?
Dla mnie. Ja
Wody się z kranu napij!
z masełkiem i z miodem.
To dobrze, napijesz się, to samo, woda to samo jest. Myszko, dziecku odejmiesz? Nie, no żartuję. Myszka sobie pije. Myszka mi też dawała, nie? Mleczko, także. Tu jest chlebek razowy. Ja podwójnie pakuję, nie? Ja podwójnie pakuję, także... Bo to różnie się dzieje z tym przy kasie. Wiadomo, jak się wyjmuje, nie? Nieraz mi się zdarzyło, że po prostu coś się wysypało, nie? Niejednokrotnie. Zresztą wam też na pewno się zdarza. Takie wysypanie. Następne takie. O. Teraz jednak ta stara, poczciwa folia. To wiecie, to jest dobrze zapakowane. Tutaj nie będę wam mówił, wiadomo, wiecie o co chodzi. Stara, poczciwa folia niby, no wiadomo, no ale nie będę tego rozwijał, bo nie chcę wywołać jakichś kontrowersji, mega dyskusji, żeby u myszy tam na kanale.
Mysza już jest zniecierpliwiona.
Oto wiejski.
Mysza chciała coś słodkiego.
No myszka zaraz będzie, zaraz będzie. Nie boj się, nie boj się. Znowuż wiejski taki twarożek. Nie boję. No i tu mamy tak. Popatrzcie. To myszka chciała. Taki kubusiowo-bananowy. Jak on się ten sok nazywa w ogóle? A, to jest z firmy Solevita, nie? Ale on nie ma nazwy. Mógłby być jakaś żyrawka, o, nie? Czy jakiś taki... Jakaś taka nazwa. Żyrawka. Chcesz soczek dla siebie na wyłączność?
Nie na wyłączność.
Nie, bo ja nie chcę soczku.
A dlaczego?
Bo ja mam inny soczek.
No dobrze, no to jak ty nie chcesz, to ja chcę na wyłączność.
Dobrze, widzicie? No. To dam ci, dać ci już soczek?
Nie, coś słodkiego chcę i wszystko chcę.
Wszystko? O. Tu ostro idzie myszka. Tu już też mleczko. Myszka chce wszystko. No to takie... Jakby to powiedzieć, nie zarządzenie, tylko chce wszystko. <laughs> Zapomniałem, jak to powiedzieć. Chcę wszystko. No. No dobra.
Także tak, no widzicie, no spocony jestem. Ciepło. I myszka jeszcze tak chciała. Tu są te, no. Miętowe. Miętowe landrynki. I tu jest metka dla mnie. Ja z cebulką lubię metkę. I metka z cebulką, świeży chlebek. To jest dobre dopiero. No i teraz druga siatka. Także kochani, jesteśmy już przy drugiej siateczce. Może nie jest to jakaś wielka ekspresja dzisiaj. No taki troszeczkę jeszcze się słaby czuję. Także tak. Następna metka się kłania. Nie ma jakiejś takiej, wiecie, wielkiej ekspresji dzisiaj. Jakiejś takiej mega energii. Masełko. Cytrynka. Cytrynka do herbatki. Myszka robi, ej, powiedzcie tak. I pijecie herbatkę z cytrynką i z imbirem, czy tylko z cytrynką, czy tylko herbatkę z cukrem?
A ja też robię cytrynkę z wodą i z imbirem.
O, widzicie.
I z miodem.
No. Jak tam pijecie to? Czy kawę zamiast herbaty? Czy może w ogóle nic? Tylko kolę walicie? Czy jak to u was wygląda? W ogóle pijecie dużo płynów? Czy nie? Bo ja to ostatnio dużo. Wiecie, mysza mi zrobiła numer ostatnio. Z komedia. Zrobiła mi pełną szklankę Febrisanu. Mówi, masz to wypij. Ja mówię, co, więcej nie było?
No i dzisiaj była taka zemsta, taka sama.
I dzisiaj ja myszy zrobiłem to samo. Ale mi się po prostu przelało.
No, a mi się też przelało.
No <laughs> naprawdę, mi się przelało. A to weź to wypij. To jest dużo. Duża szklanka. To się mleczko. To dla myszy. To dla myszy. Tu jest biała kiełbasa z szynki. Z chrzanikiem, z musztardą. Bardzo dobra. Bardzo dobra. Tylko czy mamy chrzan? Oto jest pytanie. Czy my mamy chrzan? Kochanie, tu mam dla myszki takie. Juicy have, fruit juice. Mysza to będzie, ona to będzie rozpracowywać. Jak masz siłę, to chodź.
Nie mam.
Nie ma siły. Trup. Herbata czarna.
Cytryna żółta. Sok pomidorowy czerwony. No. Źródło potasu. I zamierzam go dzisiaj wypić. I nie zawaham się wypić go. Do ostatniej kropli, kochani. Tutaj. Ostatnia kropla. Do ostatniej parówki Barkenta, tak? Słabiego. Tu są takie misie. Leżały sobie tam delikatnie, to tak zawadziłem rączką delikatnie. I na tą focaccię szukałem w ogóle mielonki. Bo mielonka według mnie bardziej pasuje na tą focaccię, tak żeby no to wegetarianie, no to oni tam chrupną to chyba bez, nie? Ale ja to tam zawsze sobie ubogacam. Tutaj szynkę i ser na to, nie? Jeszcze. No i wtedy jakiś tam ketchup, jakiś sos, coś do tego, nie? Także no ja lubię tak, no. Chipsy farbowane do twarożku. Jeśli ktoś z was nie jadł jeszcze chipsów z twarożkiem, to jeśli chcecie, jeśli możecie, jeśli was interesuje, to cofnijcie się do filmów wcześniej, gdzie Myszka mówi o tym właśnie, jak tam... No może was zainspiruje, może jeszcze coś sami wymyślicie, jakieś smaki. Kto wie, kto wie. Następna paczka chipsów i ostatnia żółta cytrynka. Ja ze swej strony chciałbym wam podziękować za to, że byliście. No i kłaniam się wam pięknie, trzymajcie się. Buziaki dla was. Heja!
Hejo!
Hejo!